Szanowni Państwo, w imieniu organizatorów dzisiejszego wydarzenia z ogromną radością witam Państwa na uroczystości upamiętniającej 80. rocznicę Powstania Warszawskiego. To dla nas wszystkich ważne wydarzenie, które pozwala przypomnieć o bohaterstwie i poświęceniu tych, którzy walczyli o wolność naszej ojczyzny. Dlatego też spotykamy się jak co roku, by uczcić pamięć i oddać hołd wszystkim uczestnikom powstania. W imieniu władz samorządowych miasta Bochnia witam wszystkich Państwa zgromadzonych na dzisiejszej uroczystości. Witam panią Elżbietę Adamską, asystent pani poseł Józefy Szczurek-Żelazko. Witam pana Adama Kortę, starostę powiatu bocheńskiego. Witam pana Ryszarda Drożdżaka, wicestarostę powiatu bocheńskiego. Witam radnych Rady Powiatu i Miasta. Witam przedstawicieli służb mundurowych, dyrektorów oraz przedstawicieli jednostek powiatowych i miejskich. Witam reprezentantów bocheńskich struktur związków zawodowych i partii politycznych. Witam przedstawicieli organizacji pozarządowych. Serdecznie witam honorową wartę pomnika, którą w dniu dzisiejszym zaciągnęli harcerze z bocheńskiego hufca. W szczególny sposób witam panów Andrzeja Rutę, prezesa Stowarzyszenia Polskich Kombatantów w Kanadzie oraz Zbigniewa Starczyka, reprezentanta tegoż stowarzyszenia na Polskę. Bardzo serdecznie witam przedstawicieli Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej Oddział w Bochni. Nie bez znaczenia na sam koniec pozostawiłam Państwa powitanie, bowiem na każdej uroczystości był obecny, na dzisiejszej go nie ma i na kolejnych nie będzie. Pułkownik Jacek Kozioł, który w miniony poniedziałek odszedł do wieczności. Człowiek, który zawsze pielęgnował wartości patriotyczne, niezwykle zaangażowany w pracę związku. Członek zarządu Bocheńskiego Oddziału Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej. Drodzy Państwo, uczcijmy jego pamięć chwilą ciszy.